Wampiriada odbywa się dwa razy w roku w edycji wiosennej i jesiennej. Ta edycja poświęcona jest dla Patryka Wernerowicza, studenta Wydziału Ekonomii. Jest to akcja honorowego studenckiego krwiodawstwa zorganizowana przez Niezależne Zrzeszenie Studentów.
Studenci przychodzą, siadają w kolejce, wypełniają ankiety, kwestionariusze, potem idą do badań próbki krwi, potem do lekarza, no i wtedy siadają, jak wszystko tam spełniają wszystkie wymogi, to właśnie siadają i oddają krew.
Ja zawsze się śmieję, że najbardziej boli oddanie krwi z palca, a dopiero później ewentualnie może troszkę boleć z ręki, ale ból jest do wytrzymania, no czysta przyjemność.
Zmotywowało mnie to, że jednak jest tu konkretny chłopak, pewnie w moim wieku lub nieco starszy i potrzebuje pomocy, więc dlaczego nie?
Studenci przychodząc tutaj dostają przede wszystkim czekoladę uzupełniającą utratę kalorii i krwi. Także u naszych partnerów można dostać różne kupony, zniżki.
20 minut spędzamy na fotelu, oddajemy to, co mamy w sobie najcenniejsze, czyli 450 ml naszej krwi.
Oddam krew, wsiadam do samochodu, jadę na zajęcia i normalność i codzienność. No, nie ma czego się bać, przyjść, oddać, no, żaden problem.
Mam nadzieję, że niedługo znowu oddam, jak tylko będę mogła.